Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Witelona w Legnicy stworzyła ogólnouczelnianą jednostkę pod nazwą Centrum Kształcenia Ustawicznego, która zajmuje się organizacją i prowadzeniem studiów podyplomowych, kursów dokształcających i szkoleń.
No, idea jest taka, żeby szkolić ludzi, żeby przede wszystkim dawać im nie wiedzę, ale umiejętności potrzebne pracodawcom przy wykonywaniu zawodów, żeby mogli lepiej wykonywać, jak już pracują, a jednocześnie, żeby zdobywać dodatkowe kwalifikacje i umiejętności. Jesteśmy gotowi pracodawcom oferować specjalnie na ich zamówienie adresowane dla nich kursy, szkolenia, jak również studia podyplomowe. Jesteśmy gotowi razem z nimi ustalać programy kształcenia po to, żeby ten adresowany na ich zamówienie kurs, szkolenie czy studium podyplomowe spełniło ich oczekiwania, żeby uzyskali lepsze kwalifikacje dla swojej kadry, którą by przysyłali na ten kurs. I takie inicjatywy są już, no i liczymy na to, że w najbliższym okresie się rozwiną te adresowane również pod potrzeby pracodawców bezpośrednio na ich zamówienie. Tego typu kursy, szkolenia i studia podyplomowe jesteśmy gotowi prowadzić w miejscu pracy pracodawcy i to nawet czynić będzie to, że będą nieco tańsze, bo nie będziemy musieli swojej bazy lokalowej eksploatować.
Uczelnia proponuje ponad dwadzieścia kierunków studiów podyplomowych. Studia te skierowane są do osób z wykształceniem wyższym. Najczęściej wybieranymi kierunkami są bezpieczeństwo i higiena pracy, kadry i płace,
A także kwalifikacyjne studia dla nauczycieli, edukacja wczesnoszkolna i wychowanie przedszkolne.
Studia podyplomowe trwają zwykle dwa semestry, są to studia doskonalące. W przypadku studiów kwalifikacyjnych nadających kwalifikacje, często w przypadku nauczycieli czy też kierunków pedagogicznych, są to trzysemestralne studia i zawierają trzysta pięćdziesiąt godzin dydaktycznych.
W uczelni realizowane są także studia podyplomowe w ramach projektów unijnych. Obecnie prowadzimy drugą edycję na kierunku efektywne zarządzanie podmiotami leczniczymi oraz przeprowadzamy nabór na nowy kierunek energetyka na źródłach odnawialnych.
Osoby, które wybierają się na studia podyplomowe, chcą zdobyć nowe kwalifikacje lub poszerzyć posiadane umiejętności i kompetencje.
To był Pana pomysł, żeby się zdecydować na studia podyplomowe? Czy może y, y, propozycja pracodawcy? Jak to wygląda?
Y, To był mój pomysł, żeby troszeczkę zmienić branżę, w której y, pracuję i żeby troszeczkę zdobyć też doświadczenia dodatkowego, gdyż to, które miałem, nie było wystarczające na rynku pracy, także postanowiłem się dokształcać.
No, rozumiem. Czyli w ogóle Pan myśli o zmianie pracy?
Tak, tak, tak. Myślę o zmianie pracy, o tym właśnie też, żeby troszeczkę się rozwijać i zdobyć nowej wiedzy, która mi pomoże, powiedzmy, w przyszłym życiu, w przyszłym zawodzie.
Muszę powiedzieć, że naprawdę jesteśmy bardzo zadowolone i cieszymy się, że wybrałyśmy tutaj to miejsce, ten kierunek i tą uczelnię.
Pani Justyna pracuje w szkole jako pedagog logopeda. Studia podyplomowe wybrała, żeby poszerzyć swoją wiedzę i umiejętności. A co takie studia podyplomowe Pani daj, dają?
Kwalifikacje, ale i przede wszystkim możliwość pracy, wykorzystania tej wiedzy w praktyce, bo P W S Z akurat cały czas wracam do studiów licencjackich, przygotował mnie w sposób praktyczny przede wszystkim do wykonywania zawodu, więc ten wybór też jakby był świadomy i studia podyplomowe też jakby poszerzają moje horyzonty, ale i też umiejętności praktyczne.
Są również takie osoby jak pan Paweł, które wybierają studia podyplomowe ze względu na rozwój osobisty. Pan Paweł jest informatykiem, a kierunek studiów, jaki wybrał, to zarządzanie zasobami ludzkimi.
Ponieważ na co dzień zajmuję się bardzo technicznymi sprawami, e, mam nadzieję, że ten kierunek pomoże mi podnieść moje kompetencje miękkie, że tak powiem.
Czyli bardziej robi to Pan dla siebie?
Tak, tak, jak najbardziej.
Czego może się Pan nauczyć w takim razie?
No, mam nadzieję, że nauczę się, jak radzić sobie ze stresem. Jutro mamy takie zajęcia. No i generalnie, y, jak lepiej mówić, jakaś autoprezentacja. Właśnie na to liczę.
Uczelnia wychodzi naprzeciw studentom i co roku udoskonala program studiów, biorąc pod uwagę wskazówki słuchaczy.
Jesteśmy na tyle elastyczni, że w zasadzie co roku przy kolejnej następnej edycji uwzględniamy uwagi e, uczestników studiów, bo są prowadzone ankiety zawsze pod koniec e, zajęć, co należy zmodyfikować, co zmienić, co dodać i jak najbardziej wychodzimy naprzeciw tutaj uczestnikom i można nawet powiedzieć paradoksalnie, że co roku program delikatnie, bo delikatnie, ale się zmienia tych studiów pod kątem potrzeb słuchaczy studiów podyplomowych. I tak też będzie w tym roku. Program przygotowany na kolejną edycję też będzie miał zmiany w stosunku do tego, co jest przy obecnej edycji studiów.
Rekrutacja na studia podyplomowe odbywa się dwa razy do roku, tak aby rozpocząć studia w semestrze zimowym, czyli od października, i w semestrze letnim od lutego.
Kandydat na studia podyplomowe musi legitymować się wyższym wykształceniem, czy to posiadać dyplom magistra, czy inżyniera, czy też licencjata. Osoby z tytułem licencjata również są przyjmowane na studia podyplomowe, mogą kształcić się na studiach podyplomowych. Jeśli chodzi o dokumentację związaną z rekrutacją, Państwo składacie dokumenty tutaj do naszego biura i są to właśnie, tak jak wspomniałam, odpis dyplomu ukończenia studiów wyższych, ankietę kandydata, podanie do rektora o przyjęcie, ponadto jeszcze dwa zdjęcia, dowód wpłaty opłaty wpisowego, zobowiązanie słuchacza o pokryciu kosztów lub też takie oświadczenie pracodawcy, jeśli pracodawca kieruje na studia podyplomowe, o pokryciu kosztów. Po złożeniu dokumentów prowadzone jest postępowanie rekrutacyjne i następnie słuchacze, kandydaci na słuchaczy otrzymują decyzję o przyjęciu na studia podyplomowe. W ślad za decyzją jest zawierana umowa na usługi edukacyjne, regulująca prawa i obowiązki obu stron, zarówno uczelni, jak i słuchacza.
Warunkiem ukończenia studiów podyplomowych jest uzyskanie zaliczeń określonych w planie i programie kształcenia, złożenie pracy dyplomowej oraz zdanie egzaminu dyplomowego. Po ukończeniu studiów absolwent otrzymuje świadectwo wydane przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową imienia Witelona w Legnicy.
Oprócz studiów podyplomowych uczelnia prowadzi kursy dokształcające i szkolenia.
Aktualnie w ofercie znajdują się między innymi kurs profesjonalny opiekun osoby dorosłej z podstawami języka niemieckiego. Jest to kurs przygotowujący do sprawowania opieki nad osobami dorosłymi i pozwala na zdobycie kompetencji w zakresie posługiwania się językiem obcym na poziomie komunikatywnym.
Na uczelni można zrobić również kurs instruktora narciarstwa, pływania, aerobiku, fitness i sportów siłowych.
Warto tutaj dodać, że absolwenci studiów pierwszego stopnia na kierunku turystyka i rekreacja oraz absolwenci A W F u zwolnieni są z części podstawowej kursu. Prowadzimy także kursy CISCO. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Witelona w Legnicy jest akademią lokalną CISCO, podlegającą Akademii Regionalnej na Politechnice Wrocławskiej. Na kursie, kurs obejmuje naukę projektowania rozwoju sieci komputerowych.
Uczelnia posiada zgodę Kuratorium Oświaty we Wrocławiu na prowadzenie kursu przygotowawczego dla kandydatów na wychowawców placunek, placówek wypoczynku dla dzieci i młodzieży oraz kurs instruktażowy dla kierowników tychże placówek.
Uczelnia prowadzi również bezpłatne szkolenia dla osób pracujących i bezrobotnych w ramach projektu Akademia Rozwoju Kompetencji Językowych i Informatycznych dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia.
Mam nadzieję, że po ukończeniu procedury związanej z utworzeniem kolejnych kursów i szkoleń będziemy mogli w niedługim czasie zaoferować kursy i szkolenia między innymi w zakresie organizacji pomocy społecznej, sprawowania opieki nad dzieckiem, czy kursu w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Wszelkie szczegóły dotyczące studiów podyplomowych, kursów i szkoleń znajdą Państwo na stronie internetowej.